Jestem ofiarą zbrodni, które zrobili bezrobotni. Mm, nie zrobię nic złego, jeżeli mi nie przyleją. Mm, kwarantanna to nie bajka, ale też nie katorga. Mm, Bóg ci zbierze uczynki mm, w wielu workach. Mm, Jestem ofiarą spisku, nie słyszę opon pisku. Spiski są ciche, a u sąsiadów gra Eminem. Boże święty, ile mogę tego słuchać? Chyba trzeba tu każdego przesłuchać. Jestem ofiarą hejtu, nie mam szkolnego glejtu. Na Messengerze jest inaczej niż w plenerze. Usunąć Google'a, usunąć Gmaila. Ten świat piękny zaliczył wielkiego faila. Jestem ofiarą bójki, zjeżdżają się ciocie i wujki. Mm. Jestem poturbowany, maścią wysmarowany. Mm. Nie chodzę do szkoły, ale wszystko mnie boli. Mm. Wysyłają kondolencje, chodzą do Andrzeja Boboli. Mm, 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 mm.